Jezu! Słuchajcie, wczoraj byłam u ginekologa. Ten zachwyt jest stąd, że po prostu dostałam zielone światło na wszystko. Na to, żeby móc wrócić do treningów powoli. Na to, żeby móc wziąć gorącą kąpiel. No i oczywiście na Barbara Dunga Dunga. Jaram się na maksa, szczególnie, że bardzo się bałam i powiem Wam szczerze, że tak się bałam, że ja tam nie zaglądałam przez te 6 tygodni w ogóle. Nawet nie chciałam tam spojrzeć, bo się bałam po prostu najzwyczajniej w świecie. Myślę, że każda kobieta mnie zrozumie. A okazało się, że nie było czego się bać. Sama chciałam zobaczyć, jak to wszystko wygląda i po prostu dziewczyny, serio, pozytywne myślenie naprawdę bardzo dużo daje. Jestem zachwycona, bo myślałam, że będzie naprawdę coś nie teges. Wszystko jest super i pani ginekolog sama stała i po prostu z 5 minut patrzyła i mówiła, kurczę, no to jest piękne, to jest tak pięknie zrobione, zaszyte, że wielkie brawa dla osoby, która mnie nacięła. Kasiu, pozdrawiam Cię, moją położną, która odbierała poród. Dziękuję Ci bardzo, że tak pięknie mnie nacięłaś i dziękuję też, podziękuję ode mnie pani doktor, która mnie zszyła. Rzeczywiście pani doktor się bardzo starała. Tam nic nie widać. Pani doktor mi powiedziała, że nawet ta blizna nie jest twarda, nic. Tak jakby po prostu spojrzała na mnie i mówi, że to jest niemożliwe, że ja 6 tygodni temu urodziłam dziecko. W środku też wszystko się pięknie zagoiło, nie ma nic, jest czyściutka macica, jajniki są zdrowe, więc jestem mega happy, że wszystko ok, że wszystko się zagoiło. Byłam rano na fizjoterapii w MD Clinic u pana Fabiana Mikuły i znowu mi tutaj pomógł. No szyja fatalna, ale jak mi wjechał tutaj pod łopatkę, to przysięgam Wam, bóle porównywalne do bólu porodowego. Nie wiem, czy nawet nie mocniejsze, ale od razu czuję tutaj luz, ulgę i też tutaj w żuchwie popracowaliśmy dzisiaj nad tym, więc MD Clinic, love you, panie Fabianie. Gracias.